Jeżeli chodzi o prokrastynację, czyli odkładanie rzeczy na później, jeżeli zaobserwowaliście u siebie coś takiego, że to jest coś, do czego macie tendencję, to tu trzeba by dopiero zwracać uwagę na to, po co to robicie, dlaczego to robicie. Dwa odrębne pytania, dlaczego i po co. Dlaczego coś z przeszłości, po co, co zyskujecie. I teraz patrząc po prostu tak bardzo pragmatycznie i bardzo naukowo na to, po co jest nam prokrastynacja, to prokrastynowanie, odkładanie czegoś na później, w momencie, gdy mamy to zrobić i odkładamy sobie to na później, daje nam taki natychmiastowy strzał nagrody, że tak powiem, nie? Że jesteśmy w sytuacji, która jest trochę niełatwa, musimy coś zrobić, nagle mówimy, dobra, to jeszcze 2 godzinki i nagle jest ulga i jakaś nagroda, jest to krótkoterminowa nagroda, jednocześnie chemia w mózgu już jest zadowolona, już wiemy, dostajemy jakieś endorfiny, jakiś strzał chemiczny, który nas uspokaja, daje nam jakąś chwilową radość, satysfakcję, więc tak naprawdę po tą krótkotrwałą nagrodę osoby, które prokrastynują bardzo często, to oni najczęściej właśnie po to sięgają, żeby sobie dać chwilę tej ulgi, chwilę tej satysfakcji, bo gdy mam jakiś temat do zrobienia, coś, co jest być może długotrwałe, wysiłkowe, coś, co nie da nam efektu w tej sekundzie, a odłożenie właśnie czegoś da nam efekt od razu, w tej sekundzie. Już teraz jesteśmy zadowoleni i już teraz sobie odłożyliśmy, już teraz odroczyliśmy to działanie, to już teraz jesteśmy zadowoleni. I pierwsza uwaga dla tych, którzy bardzo często prokrastynują, są to nie zawsze, to też jest ważne, że to nie jest zero-jedynkowy, akurat temat prokrastynacji jest absolutnie nie zero-jedynkowy, że są to osoby, które często mają problem z utrzymaniem długoterminowego celu, długoterminowej wizji, a szybko, teraz, tu konkretnie ma być nagroda. Ma być szybka nagroda za działanie, szybka nagroda za to, co osiągamy, więc jak gdyby dajemy sobie ją od ręki, od razu, tu i teraz. Jest to troszeczkę coś takiego, do czego bym też nawiązał, że dojrzałość emocjonalna pozwala nam dostrzegać właśnie cel długofalowy, coś długoterminowego, jakąś wizję, jakąś misję, coś, do czego dążymy. I to może być nawet przecież, cofnijmy się, temat szkoły, gdzie uczymy się do sprawdzianów kolejno do klasówek, żeby na koniec roku otrzymać jakąś ocenę.
Ale sprawdźcie, czy nie jesteście wśród tych, którzy tak naprawdę naukę odkładali na ostatnią chwilę, prokrastynowali, odkładali na ostatnią chwilę i teraz mamy dwie opcje. Jedna, odkładaliście, ale byliście niesamowicie efektywni nie na sam koniec, czyli na sam koniec mobilizowaliście się pod takim trochę batem, można by powiedzieć, jakimś hipotetycznym, wirtualnym batem, byliście w stanie osiągnąć dużo, wysoce efektywnie, nawet zarwać noc i zaliczyć coś na bardzo dobrym stopniu. To też jest jeszcze inny aspekt prokrastynacji niż ten, który tak naprawdę sprawiał, że nawarstwiało się tematów tak dużo, że już nie był się w stanie człowiek z tego wygrzebać, a potem miał swego rodzaju wymówkę, mówiąc, miałem na to po prostu za mało czasu. Więc o ile to pierwsze takie, gdzie jesteśmy wysoce efektywni, być może jest to taka swego rodzaju też strategia na działanie, czyli do ostatniej chwili, ale jednak realizujemy to, to jeszcze może być też nawet, powiedziałbym, cecha naszej osobowości, a w sytuacji takiej, gdzie odkładamy, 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 nawarstwia się tego, nawarstwia, aż w końcu nie udaje nam się z tego wydostać, to tutaj już byśmy mogli poszukać tematu prokrastynacji jako już patologicznego zachowania człowieka. I na ten temat już mamy wiele badań prowadzonych, też ciekawe badania i kwestionariusze są dostępne, jeżeli poszukamy, jeżeli chodzi o badania, które były przeprowadzone w Polsce. Statystycznie rzecz biorąc, około 80% osób średnio, kobiet i mężczyzn łącznie, deklaruje, że prokrastynacja jest ich cechą. Dlatego też powiedziałem, że jeżeli ktoś rzuci tak po prostu, czy zdarza ci się odkładać rzeczy na później, to wiecie, to jest 80%, to 4 na 5 trafi, że po prostu tak właśnie oni robią. Więc tu też bądźmy uważni, że są rzeczy, które się zdarzają wielu ludziom i jest to część wspólna nasza jakaś. Jednocześnie, jeżeli jest to, tak jak mówię, odkładanie, które sprawia, że jest nam trudno, coraz trudniej, że sami pogrążamy się, tak nawet bym powiedział, w jakiejś, na jakimś nawarstwieniu rzeczy, z których naprawdę jest nam trudno się wydostać, to wtedy już by można było się przyglądać pod kwestii patologii, czyli tak naprawdę coś z jakiegoś nawet zaburzenia osobowości może się wywodzić. Może się wywodzić z jakiegoś naszego stanu aktualnie psychicznego. Stany depresyjne sprzyjają prokrastynacji. Motywacja wtedy do działania jest oczywiście utrudniona, ale też całe spektrum zaburzeń lękowych. I to, zobaczcie, lęk przed porażką. Czyli odkładam, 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 bo boję się, że mi się nie uda. Jak mi się nie uda, no to wtedy będzie wstyd. I Ocena jakaś negatywna, moje poczucie własnej wartości spadnie, dlatego po prostu tego nie robię. Więc to jest jedna z przyczyn, jeżeli mamy jakieś tematy lękowe. Druga sprawa, bo przed chwilą powiedziałem o lęk przed porażką. Zobaczcie, paradoksalnie lęk przed sukcesem. To jest ta sama historia. Lęk przed sukcesem, no bo się uda. A jak się uda, to będą rozmawiać, będą mówić o mnie, będą mnie być może wytykać palcami. Co ja wtedy zrobię, jak się uda? I to może być dokładnie ta sama historia, że znowu lękowo boimy się sukcesu i tworzymy jakiś scenariusz być może, że ktoś już gdzieś na pewno coś powie. Jest to troszeczkę z niedojrzałości emocjonalnej, bo odpala nam się trochę myślenie magiczne, że my wiemy, co ludzie powiedzą, że my sobie wyobrażamy i tak na pewno będzie, a nie zawsze ta sprawczość przecież, w sensie no nie zawsze, no, sprawczość na zasadzie takiej, że ja pomyślę i ktoś to zrobi, to jest bardzo z aspektu dziecięcego, czyli tak naprawdę jak mamy, nie wiem, roczek, dwa latka, nie wiem, płaczemy, bo jesteśmy głodni i nagle mama czy tata przynoszą nam jedzenie, więc jeżeli wciąż mając 30, 40, 50 lat myślimy, że to, co sobie pomyślimy, to przyjdzie z zewnątrz, to tutaj no, ten fundament gdzieś psychologiczny jeszcze być może jest lekko w regresie, bym powiedział, w takich dziecięcych aspektach, bo o ile możemy dużo mówić o wizualizacji, o dążeniu do celu, to samo to, że ja tylko siedzę i będę myślał o czymś i to się wydarzy, no absolutnie nie, być może kogoś z Was muszę rozczarować, ale tak nie będzie. Musimy coś jeszcze podziałać. I teraz wracając do kluczowego tematu, czyli do prokrastynacji. Tutaj Monika napisałaś, że Twoje drugie imię to prokrastynacja. Wcześniej widziałem jeszcze, że było tak, tak, robię to, zdarza się, więc proste pytanie. Zdarza Wam się. Czy jest ktoś, kto nigdy nie prokrastynuje? Czy jest ktoś, kto... To słowo prokrastynacja powtarzam już dzisiaj chyba z 30 raz. Czy jest ktoś tutaj, kto nigdy nie odkłada rzeczy na później? Naprawdę chociaż jedna osoba? Niech się pokaże tutaj, niech napisze. Ja nigdy nie odkładam. Zobaczymy, że statystycznie jest to albo prawie, że niemożliwe, bądź niemożliwe, jeżeli nikt aktualnie tego nam tu nie napisze. I to też uspokaja trochę. Uspokaja to, że jest nas wielu, wielu, którzy odkładają rzeczy na później. Wielu, którzy Nie wszystko od razu, teraz, tu. Wydłużamy realizację czegoś. Pytanie teraz, po co? To, co powiedziałem, ta natychmiastowa nagroda bardzo często występuje u osób, które mają tendencję do bycia bardzo spontaniczni. No, Jolanta, jak odkładasz, to jesteś jedną z nas, jedną z ludzi. Jednocześnie to, co mówiłem, trzeba się zastanowić, czy nie jest to aż takie odkładanie, że sprawia, że jesteśmy w bardzo dużym kłopocie potem i przeciążeniu i na pewno nie uda nam się czegoś zrobić. Czyli taki mniej, aż bym powiedział, sabotaż swego rodzaju by nam wychodził, bo sporadyczne odkładanie jakiejś rzeczy jest to naprawdę ludzkie, jest to naprawdę normalne. I teraz, jeżeli chodzi o samo odłożenie czegoś na później, to osoby spontaniczne, to co powiedziałem, robią to częściej. Bo osoby spontaniczne, takie spontaniczne lub skrajnie spontaniczne, bardzo często tutaj też możemy mieć do czynienia z zaburzeniami oczywiście, też zaburzenie ADHD, to też osoby, które prokrastynują. Zaburzenie borderline'owe czy narcystyczne też się mówi, że ma tendencję do tego, żeby odkładać na później. Tutaj jeszcze dochodzi temat przy zaburzeniu narcystycznym wyręczania się innymi osobami tak naprawdę, tymi, które boją się odłożyć coś na później, więc przejmują ten lęk, w sensie może nawet nie tyle ten lęk, ale są zmanipulowani i oni dowiozą to, co osoba narcystyczna trochę wymaga, a sama w jakimś kontekście zaniedbuje jakiś cel, jakieś działanie. Więc dla osób narcystycznych to też jest to, że oni otaczają się takimi osobami, którzy dowiozą im to w jakiś sposób. Zwykle otoczą się takimi, którzy dowiozą im to w dobry sposób, a i tak nagrody za to nie dostaną lub zostaną zmanipulowani, ale temat narcyzmu to jest zupełnie inny temat, inna historia. Oczywiście jednocześnie chcę też to tutaj zawadzić. I teraz osoby planujące bardzo często mają tak, że więcej realizują w terminie. Jeżeli są bardzo planujące, jest to taki ciekawy aspekt, o którym mówię, że osoby planujące to też są osoby, które odkładają na później. Jednocześnie jak wiedzą, jaki jest deadline, jaki jest termin realizacji czegoś, to są już spokojniejsze, bo wiedzą, do kiedy mogą odkładać na później. Czyli poinformuj osobę, która lubi odkładać na później, jest wtedy efektywna na przykład, o tym, kiedy to musi być zrobione i ona i tak odłoży to na później, ale jest spokojna, bo wie, do kiedy może odkładać na później. Więc to też jest paradoks czasem osób, które lubią planować. Oni w kalendarzu mają wszystko świetnie zapisane, zanotowane, wiedzą kiedy, jak, co, gdzie. Więc też można się temu jak najbardziej przyglądać. Wracając, osoby skrajnie spontaniczne, to tu jest kwestia odkładania na później, ewentualnie szybkiego realizowania czegoś i już przeskoczenia na coś następnego, i już przeskoczenia na coś następnego, a tamto wcześniejsze nawet zostało zrobione po łebkach lub nawet o czymś zapomniałem. To znowu relacja osób, które są planujące i nawet jeżeli odkładają na później, to to robią i współpraca z osobami spontanicznymi bądź skrajnie spontanicznymi, o których mówię, może być bardzo napięciowa, tak? Bo jak gdyby te wizje się nie spotykają. To są odmienne spojrzenia na działanie. Ten, który planuje, on potrzebuje teraz, żeby mu dowieziono to, na co się umówiono, a tu nagle gdzieś na koniec coś jest zszyte na bieżąco i na przykład w tematach biznesowych bądź we wspólnych projektach jest to bardzo trudne i czasem naprawdę nawet osoby zarządzające ludźmi nie zdają sobie sprawy, że to nie jest dobre połączenie, żeby osoby właśnie skrajnie spontaniczne, być może kreatywne, ale skrajnie spontaniczne, dopasowywać i dawać do jednego zespołu z osobami, które są planujące, bądź nawet bardzo planujące, bo jedni będą drugich wytrącać z równowagi, nie zawsze będą stabilizować siebie nawzajem. Jakie rozwiązanie jest dla, bo tutaj o tym też dzisiaj tak naprawdę, jakie jest rozwiązanie i co robić, żeby sobie radzić z odkładaniem na później. Czytałem wiele opracowań na ten temat i nie spotkałem się tak naprawdę z żadnym, które mówi o tym, że farmakologia to wesprze. Mimo że ja jestem zwolennikiem, no to chyba bym tak mógł tu sobie powiedzieć i otwarcie o tym mówić. Też z ramienia może psychoonkologa wystąpię na ten moment, że farmakologia potrafi wspierać, czyli lekarz psychiatra to też jest kierunek taki, do którego ja zachęcam, że jeżeli jesteśmy już w trudnej sytuacji mentalnej, żeby się udać i on jest lekarzem, więc on oceni, czy jest nam potrzebny jakiś lek, czy nie. Jednocześnie, jeżeli chodzi o prokrastynację, nie przeczytałem żadnych, nie trafiłem przynajmniej, być może jeżeli ktoś z Was trafił, to oczywiście proszę o przesłanie, chętnie przeczytam. Nie trafiłem żadnego opracowania ani badania, które mówi, w kwestii prokrastynacji trzeba wziąć jakieś środki i się wesprzeć właśnie inhibitorami wychwytu zwrotnego serotoniny bądź czymkolwiek jeszcze innym. Chodzi mi konkretnie o ten temat. Nie chodzi mi już o to, że, co wcześniej powiedziałem, że osoby z depresją Mają też tendencję do tego, żeby odkładać coś na później. Nie łączę tych rzeczy i też to nie jest jak gdyby porada lekarska, lekarzem nie jestem, więc od tego się odżegnuję. Jednocześnie mówię o tym, z czym się spotkałem. Spotkałem się natomiast z tym, z jednogłośnym praktycznie mógłbym powiedzieć stanowiskiem, że właśnie terapia jest tym, co pomaga. Poszukujemy, dlaczego prokrastynujemy, dlaczego odkładamy coś na później i jaki mamy z tego zysk, czyli po co to robimy. Jeżeli to jest właśnie po nagrodę, po tą chwilową nagrodę, pracujemy nad tym, skąd się to bierze, dlaczego potrzebowaliśmy i potrzebujemy teraz takiej nagrody, być może od czego uciekamy, być może mamy tendencję do tego, żeby w sytuacjach napięciowych, wybierając strategię fight or flight, po prostu uciekamy, niszczymy, jak gdyby w sensie niszczymy. Zamykamy temat, dobra, to już tego nie będę robił. I wtedy trzeba odnajdować to już terapeutycznie i terapeutycznie sobie z tym radzić. Jednocześnie, jeżeli nie jest to aż tak ciężki i patologiczny temat, to jak to robić? Sprawa prosta. Oczywiście jedną z banalnych, mógłbym powiedzieć, rzeczy, ale bardzo dobrze działających jest to, żeby zapisywać sobie rzeczy, które trzeba zrobić. Nie w kontekście samego planu i harmonogramu, bo to jest trochę wejście w buty osób planujących, tylko chodzi już o sam fakt wykreślania rzeczy, które już zrobiliśmy. Jeżeli je wykreślamy, to tak naprawdę dostajemy dodatkowy taki zastrzyk, ile już zrobiliśmy. Że to jest uświadomienie sobie, że to zostało dokonane, czyli coś, co tak naprawdę jest bardzo często pomijane nawet w środowiskach, jeżeli chodzi o pracę, czyli docenienie, pochwalenie za coś, to sami jak widzimy, że już to zrobiliśmy, już to zrobiliśmy, już to zrobiliśmy, już to zrobiliśmy, nagle wychodzi, że w ciągu dnia 7 fajnych rzeczy już naprawdę udało się zrobić, to mamy takie, no, jednak można by to było przeoczyć, że już to się zrobiło. A tutaj jest to swego rodzaju nawet motor napędowy, który sprawia, że my chcemy dalej jeszcze w to iść i dalej wykreślając, jesteśmy świadomi, ile rzeczy już zrobiliśmy i że tendencja jest taka, że z reguły robimy naprawdę dużo i mniej zostaje niezrobionych. Innym sposobem, jeżeli znacie coś takiego jak, chciałem powiedzieć komplement na kanapkę, ale to nie do końca jest komplement na kanapkę, tylko przekazywanie informacji na kanapkę. Przekazywanie informacji na kanapkę to jest strategia, która mówi coś dobrego, trudniejszego i dobrego. Czyli dobra informacja, gorsza informacja, dobra informacja. I tak samo na kanapkę Rekomendowane jest działanie w kontekście odwlekania rzeczy. Czyli najpierw robimy coś, co odwlekamy, potem dajemy sobie jakąś nagrodę, robimy coś przyjemnego, czyli dostajemy ten strzał endorfin, nagrody jakieś i potem robimy coś, co znów odwlekaliśmy. Następnie znów na kolejną kanapeczkę robimy coś, co jest przyjemne, a następnie znów coś, co odwlekaliśmy. Więc jeżeli musimy sobie radzić z odwlekaniem, to cały czas chcę do tego jak gdyby wracać, że to nie mówię tutaj o tym, że to jest temat, który każde odwlekanie jest patologiczne. Nie. Jeżeli czujemy, że za dużo odwlekamy i za bardzo nam się te tematy nawarstwiają i nas przerastają, to z tym szukamy sobie rozwiązania. To z tym powinniśmy zacząć sobie radzić i nauczyć się radzić. Jeżeli jest to jakaś jedna, dwie rzeczy, które zdarzy się nam w tygodniu odłożyć, jednocześnie nie mają ze sobą wielkich konsekwencji i nawet jeżeli ich nie zrobimy i zrobimy je chwilę później, spokojnie dajemy sobie radę i nie jest to dla nas obciążające ani psychicznie, ani fizycznie, to jest to normalne, jest to ludzkie, podejmujemy decyzje, żyjemy w społeczeństwie, gdzie bardzo wiele rzeczy aktualnie trzeba robić równolegle, jest bardzo wiele trudnych tematów, są łatwiejsze tematy, są takie, po które wolimy sięgnąć i takie, które wolimy odłożyć, jednocześnie gdy zdarza się tak, że my po prostu wszystkie realizujemy, ale być może z jakimś opóźnieniem, to tutaj naprawdę podejście do tego na spokojnie to jest ludzkie i to się zdarza. Oczywiście, że tutaj będę rekomendował to, z czego sam budując, czy nawet swoją pozycję, powiedziałbym, biznesową, czy sięgając po tematy prywatne, czy realizując nawet teraz marzenia, nawet o Tajlandii, o domu w Tajlandii, to tutaj będę rekomendował coaching, bo on jest wspierający w tematach odkładania czegoś na później, żeby tego nie odkładać, żeby przyjąć jakąś wizję, żeby do niej dążyć, żeby właśnie sobie z coachem czy z terapeutą usiąść i już mówić, to zrobiłem, to zrobiłem, z tym mi było trudno, dlaczego ci było trudno, co się takiego wydarzyło, co możesz zrobić następnym razem inaczej, jak możesz do tego podejść. Czyli dostajesz pytania, które nie są twoje, bo ty jeżeli masz tendencję do tego, że sam się sabotujesz, to sobie zadasz te, bądź w ogóle ich nie zadasz i po prostu to odłożysz i nie zrealizujesz tego, będziesz się zastanawiał, czemu inni realizują, a ty nie. Po coś coaching jest, po coś to wymyślono. Gdzieś ludzie zobaczyli, że jest to coś, co jest sprzyjające, więc sam z tego korzystając zachęcam do tego, żeby to robić, bo Jeżeli wy nie zrealizujecie tego, co chcecie, no to ktoś zrealizuje. Jeżeli wy nie podążycie za swoimi marzeniami, to ktoś podąży za swoimi, no i on je zrealizuje, więc czemu nie wy? Jeżeli to jest ludzkie, i o tym mówię, że prokrastynacja jest ludzka, to właśnie ci, którzy wyjdą troszkę przed szereg tych smutnych ludzi, którzy siedzą i mówią, że się nie da, i powiedzą, spróbuję, wierzę, że się da, znajdą na to sposób, będą wychodzić nawet przed siebie w jakimś stopniu. Oczywiście nie możemy wyjść przed siebie, ale przed swój stereotyp być może myślenia, bądź tego, co dostaliśmy, czy w domach, czy od znajomych, czy ogólnie właśnie społecznie. To tak mniej więcej to wygląda. Witaj Justyna, cieszę się, że jesteś trochę spóźniona. Odłożyłaś wizytę tutaj trochę na później, więc była to prokrastynacja, jeżeli chodzi o wejście tutaj. Mogę Ci tylko i wyłącznie powiedzieć, że no pozostaje Ci tylko obejrzeć to już z odtworzenia, ze względu na to, że tutaj domykam i jeżeli są jakieś pytania, to napiszcie, chętnie jeszcze odpowiem i podzielę się tym, co przyjdzie mi do głowy, bądź czymś z mojego doświadczenia. Bo z mojej strony to tyle i tak jak mówię, no prokrastynacja jest to coś, co jest ludzkie. Więc jak to jest u Was? No macie coś, jakieś przemyślenia, to napiszcie. Zobaczę, czy coś jest. Z mojej strony duże dziękuję oczywiście. Dzisiaj takie bardziej wspomnieliście, ja odkładam, ja odkładam, tak, ja prokrastynuję, ja to robię. Prokrastynacja to moje drugie imię, więc takie rzeczy się pojawiły. Jestem ciekaw, czy jest coś jeszcze u innych, co mógłbym dopowiedzieć, czym mógłbym się podzielić, co mógłbym dać. Jacek, na kanapkę, zdecydowanie. Mhm. Tak. Powiedziałem, że jest przejawem takiej niedojrzałości emocjonalnej ze względu na to, że to sięganie po natychmiastową nagrodę to jest coś takiego, co jest tak naprawdę znów z analizy transakcyjnej, którą poznaliście, jest z dziecka. Oczywiście mówię o tym patologicznym odkładaniu, że to wtedy jest, no widzisz, dokładnie to napisałaś, Alicja. Tak, jak najbardziej. Jeżeli my wychodzimy z dorosłego, to zdarza się nam nawet świadomie poodkładać coś. Umiemy przesunąć puzelki, powiedzieć teraz to, teraz to, teraz to, więc świadomie to odkładamy. A patologicznie, czyli tak naprawdę to, co mówię, patologicznie musielibyśmy przyjąć, że to jest coś, co sprawia, że konsekwencje tego odkładania po raz kolejny, żeby mówić o czymś takim patologicznym, po raz kolejny Prowadzą nas na manowce mentalne, sytuacyjne, że jest nam trudniej, ciężej, zagrzebujemy się w jakichś sprawach i jest nam z tym coraz trudniej sobie poradzić. I takie troszeczkę błędne koło się tworzy, bo nie jesteśmy w stanie się wydostać z poprzedniego, a już powstają kolejne, które odkładamy, tego już nie podejmujemy, bo już za trudno i kolejne znów dochodzą i jeżeli to koło już jest rozpędzone, to to błędne koło robi się naprawdę duże i może nas niestety, ale psychicznie wtedy również mocno pognieść. To tyle z mojej strony. Dziękuję Wam bardzo. Zobaczymy się za tydzień, w poniedziałek. O prokrastynacji dostałem prośbę w wiadomości prywatnej, więc jeżeli macie jakiś temat, który chcielibyście, żebym poruszył, zapraszam bardzo chętnie również, jeżeli jest to tylko w ramach moich kompetencji i pracuję właśnie z takimi tematami, to na pewno się podzielę. Dziękuję Wam bardzo za dzisiaj, pozdrawiam. Do zobaczenia za tydzień.